Dzień dobry Państwu. Nie ustają kompromitacje członków tak zwanej Komisji do spraw Pegasusa, a po tym nagraniu po prostu opadną wam ręce. Zobaczcie proszę od początku do końca, jak były szef służby wywiadu wojskowego, pan Andrzej Kowalski, merytorycznie zmiażdżył trzydziestokilkuletniego posła Platformy, który zadawał mu niezbyt mądre pytania. Oglądajcie do końca.
Wykrywaniu różnego rodzaju zagrożeń terrorystycznych. Pegasus zostaje zakupiony w dwa tysiące siedemnastym roku, czyli trzy lata pan prowadzi służbę, która ma wykrywać zagrożenia terrorystyczne, a jednocześnie nie wie pan o tym, że to narzędzie polskie służby posiadają. Czy to nie jest coś, co się nie powinno zdarzyć?
Ja już panu mówiłem, mówiłem to w ogóle wszystkim wcześniejszym osobom. Kilka razy to mówiłem. Z perspektywy, którą pamiętam, dla mnie zagadnienie pod tytułem Pegasus to jest kontrola operacyjna. Wywiad wojskowy nie stosuje takiego narzędzia, bo go nie potrzebuje. I już, koniec, zamknięta szufladka.
Ale współpracuje się, rozumiem, z innymi służbami w celu pozyskiwania pewnych informacji, danych, które mogą pomóc sprawom, które prowadzicie, prawda?
Nie bardzo rozumiem, co to ma do Pegasusa.
No, pytam się,
Ja mówię panu wyraźnie, kontrola operacyjna, czyli ścigamy przestępstwo, potrzebujemy dowodów, używamy Pegasusa. Taka logika myślenia. Tak to miałem wkomponowane jako coś, co jest rzeczywistością. I tyle. A to jest coś, czego wywiad w ogóle nie robi. Wywiad nie ściga przestępców, nie szuka dowodów i nie używa kontroli operacyjnej.
ale próbuję, rozumiem, unikać, wykrywać zagrożenia terrorystyczne, tak?
No ale działa poza granicami państwa.
Nie, okej. Po, pominę, wrócimy do tego wątku jeszcze, myślę, w tej części niejawnej. Natomiast no, dla mnie jest to dziwne, że służby, mając takie narzędzie,
No zapraszam do wywiadu, popracował pan trochę w tym wywiadzie, to pan zrozumiał, dlaczego to nie jest dziwne. W ogóle nie jest dziwne, jest to całkowicie naturalne. Każda służba może posiadać swoje własne narzędzia, nie muszę się nimi dzielić z nikim. Jeżeli ktoś przychodzi i mówi pomóż mi, proszę bardzo, pomogę.
ja bardzo, tylko jedną rzecz chciałbym powiedzieć. Ja bardzo bym chciał, żeby w Polsce służby współpracowały ze sobą. Żeby synergia tych służb sprawiała...
Współpracują bardzo dobrze wtedy, kiedy trzeba współpracować. Nie, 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 to, to w ogóle to jest mit, tak, jaka synergia, o czym pan mówi. Każdy szef służby jest zobowiązany do tego, żeby chronić metody, formy i środki. Tak są sformułowane zapisy ustawowe. I w związku z tym tylko w wyjątkowych sytuacjach, kiedy jest faktycznie potrzebna współpraca służb, wtedy udostępnia się pewne możliwości.
Moje pytania zmierzały do jednego pytania zasadniczego. Czy posiada pan jakąkolwiek wiedzę, że przy, przy użyciu Pegasusa, przez niezależnie którą ze służb, wykryto choćby jedno zagrożenie terrorystyczne w Polsce?
Jakbym miał tą wiedzę, to nie mogę powiedzieć, a nie mam jej całe szczęście, więc mogę powiedzieć, że nie wiem. Nie słyszałem o żadnym takim przypadku, ale to nie wynika z tego, że nie wykryto, tylko z taką wiedzą, nawet będąc szefem wywiadu, nie ma się do czynienia. Nikt nie informuje szefa wywiadu o tym, że słuchaj, złapaliśmy terrorystę. No chyba że jest faktycznie już sprawa przed sądem, jest ona publiczna, wtedy szef się dowiaduje. Wcześniej nie ma czegoś takiego, chyba że gdzieś na jakimś etapie prowadzonej sprawy przez służbę wewnętrzną, jakiś kontrwywiad czy jakąś inną służbę, jest pomysł na to, że być może warto by było człowieka przewerbować i go użyć przez wywiad. Wtedy zupełnie inna sytuacja.
Ale rozumie pan jakby moje pytanie, no bo w opinii...
Ale ono trochę jest, ono jest trochę nie, nie, nie rzeczywi-, nie, z nierzeczywistego świata.
Ale bardzo bym prosił, żeby pan odpowiadał na pytania i je oceniał. To, to, to zacznijmy od tego, bo...
No to jak ja mogę odpowiedzieć na coś, co dla mnie jest nierzeczywiste? No to się nie wydarza.
Ale nie zdąży, nie zdążyłem dokończyć tego pytania.
Proszę.
Nie zdążyłem dokończyć tego pytania, a pan taki, w taki sposób też stara się oczywiście dosyć sprawnie mnie z tych pytań wybijać. Czy pojawia się w opinii publicznej taka narracja, że Pegasus był używany tylko do, i wyłącznie do e, walki z terrorystami, ciężkimi przestępstwami i nie ma żadnego dowodu, choćby jednego, e, który by to potwierdzał. Ale za to mamy dowody na to, że Pegasusa w Polsce użyto do śledzenia sędziego, prokuratora, samorządowców, parlamentarzystów, członków sztabu wyborczego. I to jest to sedno, którego chcę dotknąć, że pan też nie ma tej wiedzy, że broń do walki z terrorystami została wykorzystana do walki z terrorystami, a nie do tego, żeby wpływać na pewne procesy wyborcze i na procesy demokratyczne. Jeszcze jedno mam pytanie. Trochę
Staram się panu powiedzieć, że takiej wiedzy mógłbym po prostu nie mieć. Nawet gdyby były duże sukcesy y, związane z osiągnięciem, nie wiem, jakiejś przewagi nad jakąś grupą terrorystyczną, czy wykryciem jakichś innych poważnych przestępstw, przecież szef wywiadu nie musi być o tym informowany. Także odwoływanie się, czy może budowanie takiej tezy, że skoro ja nie wiem, to znaczy tego nie było, znaczy ja nie wiem jako szef, to tego nie było, to jest błędne budowanie tezy. Ja nie wiem, bo być może
jest kolejnym świadkiem, któremu zadaję to pytanie i kolejny świadek, który nie wie o tym, że gdzieś użyto Pegasusa do walki z terrorystami.
znam, jak działa system i wiem, że mógłbym o tym nie wiedzieć bez żadnego problemu.
Okej, dziękuję, przyjmuję pana odpowiedź na to pytanie. Mam jeszcze jedno.
Komisja nakierowana jest zgodnie ze swoim aktem konstytutywnym, czyli uchwałą sejmową, nakierowana jest na osiągnięcie pewnego celu. Tym celem jest wyjaśnienie sprawy Pegasusa, używania tego oprogramowania w Polsce. Z perspektywy, którą ja noszę w sobie, jest to Czas, kiedy w sposób bardzo niedobry dla służb specjalnych i niedobry dla państwa polskiego poruszane są zagadnienia, które powinny pozostać jednak zakryte woalem tajemnicy. Nie powinno się o tym mówić publicznie, a dlatego, że kwestie związane z techniką operacyjną, kwestie związane z zaawansowanymi technologiami używanymi przez służby specjalne są z perspektywy służb specjalnych, ale też z mojej perspektywy jako funkcjonariusza tych służb, są niejawne, nie powinny być publicznie omawiane.
A następnie pan w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dostał pan nominację na członka komisji, która miała zbadać rosyjskie i białoruskie wpływy.
Co to ma wspólnego z Pegasusem, przepraszam?
Chciałbym, no, rozmawiamy dzisiaj i generalnie jakby komisja bada wszelkie okoliczności związane z jakimś takim systemowym nadużyciem.
No ale nie pada, Komisja do spraw rosyjskich wpływów nie miała nic wspólnego z Pegasusem.
Ale ja bardzo prosiłbym pana, ale ja nawet nie zadałem panu pytania, pan się od razu denerwuje na, na poruszenie
Po co to pytać?
Bardzo proszę,
wątków politycznych.
Szkoda mi czasu.
pan poseł zadaje pytanie.
Wątek polityczny też jest bardzo istotny, bo też badamy różnego rodzaju połączenia pewnych ludzi i tak dalej. Niech pan się nie denerwuje.
Tego nie ma w zakresie pracy komisji. Jak badanie połączeń politycznych, co pan mówi?
Rozumiem. Chciałem się tylko zapytać, czy pan uchyla się odpowiedzi na to pytanie, kto panu zaproponował pracę w komisji Lex Tusk?
Ja się nie uchylam. Pani przewodnicząca, czy to jest w ogóle, czy to jest w ogóle jakikolwiek sens pytać o takie rzeczy? Wydaje mi się, że to nie ma nic wspólnego z pracami komisji.
Ale pan niech się nie denerwuje, niech pan uchyli się od odpowiedzi na to pytanie, niech pan powie, że to nie jest ten zakres.
Rozumiem, że świadek nie odpowiada na to pytanie.
Powiem Państwu otwarcie, to jest kabaret, kto tam siedzi w tej komisji. Przecież gołym okiem widać, że ten młody człowiek zadający pytania nie ma zielonego pojęcia o materii, o którą pyta, a pan Andrzej Kowalski krok po kroku wykazuje mu niewiedzę. To się w głowie nie mieści, co to za przedstawienie. Jestem tym zbulwersowany, że za pieniądze podatników odbywają się takie cyrki. Nie zgadzam się na to. A co Państwo o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu, czekam na Wasze opinie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.